Dobra, zabrałem cię do diamentu. Zobaczymy, co z tego będzie. Jak jesteś nastawiony na tą gierkę, wojowniku?
To będzie ciężko.
Oj, tak będzie na sto procent. <laughs> Zobaczymy. Let's go. Nie, on zaczął od blue buffa, to on będzie w topside. Będziemy się zaraz spotykać. Opa! No dobra. First Blood King! Welcome back! No. Jest walka, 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 walka. Opa. Mamy jednego chłopaczka. Opa. Następny się tutaj jakiś przewija. Ojej, oj, nie trafił. Hmm. Spaliła czarna. Nice. Mamy drugiego, proszę pana. Master tu idzie. Wszyscy tu idą. Chłopaki chcą fajtować. Bierzemy jednego. Jeden śpi. Biegnę do was. Master śpi. Reszta jest G. To jest dobra walka. Jestem z wami. Mamy. Opa. Nice. Singedzior. Da się go zabić? Opa. Jeszcze jak, panie kierowniku? Jadę.
Tu nie ma wieży.
Opa. Kolejny do kolekcji. Trzy, dwa, jeden. Opa. Mówiłem. Niosło. Znaczy Boże, na stronę. Ale mi F P S-y spadły. Dobra, leżysz, chłopak. Kurwa. No i się kurwa. Be, bez sensu on to zagrał, gierkę. No. Nice. Nice.
Kurwa. Ale dziadostwo ten teamfight, człowieku. Co my gramy w ogóle? Czemu my tak gramy? Ja pierdolę. Ty fy.
Niby kończą. No, zerkował Yasuo.
Nie widzę. Ja im gram na nosie cały czas, tylko ja potrzebuję bardziej pomocy, szczerze. No, to jest zajebisty fight. Dobra, nice. Master, catch someone? Łapiemy jednego, wygrywamy. Hecior. Kurwa, szkoda, że się wyjebałem, ale jaj. A pan dobry, no. Lucky. Nice. Brawo. Jedziemy. Startujemy to instant, ale... Jakby w Mastera poszedł ultimate. Mastery? Opa. Opa. Nice.
Zostawali.
Kurwa, ja tu piąte miałem. Szkoda, że to tak chujowo zagrałem. Chyba. Bardzo ładnie. Opa. Obrażenie jakieś trzeba dodawać. Nie mam tam jak za bardzo wskoczyć. Chwilowa informacja straszna. Ja nie żyję, ale szkoda.
Dobra, powinni to skończyć.
Dobra. G G. Jop. W P. Patrzcie. Voila. Robaczek.
Patrzcie.
Do dyspozycji. Przepięknie. Dziękuję wam za oglądanie. Zapraszam was do kolejnych odcinków i innych odcinków na moim kanale. Trzymajcie się, siemaneczko.